Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy i dzisiaj przychodzę do Was z propozycją kolejnych warsztatów online. Album ten, który tutaj widzicie, miał być warsztatem stacjonarnym, <laughs> między innymi w Warszawie i w Katowicach, ale w związku z sytuacją, jaka jest teraz na świecie, przenoszę go do wersji tylko online. Mam nadzieję, że się Wam album spodoba. Jest on dość prosty. Jest to album typu folio, nie posiada takich tradycyjnych stron. Powstał z kolekcji Happy Place. Jest to kolekcja od Mintay Papers. Obity jest amarantowym płótnem, ma bogatą kompozycję na okładce, a w środku miejsca na zdjęcia w różnych formatach. Na końcu tego filmu pokażę Wam również, co znajduje się w kicie oraz jakie narzędzia ja używam przy tworzeniu tego albumu i jakie narzędzia będą Wam potrzebne, żebyście mogli ten album ze mną zrobić. Jeśli chodzi o szczegóły, to dostęp do warsztatu w wersji online na wszystkich moich warsztatach otrzymujecie dożywotni. Jest on w formie wcześniej nagranych filmów. Możecie stopować, pauzować, cofać, no wszystko z nimi robić i pracować we własnym tempie. Macie je na zawsze, więc możecie sobie siąść do tego filmu kiedy chcecie. Jeżeli chodzi o zapisy, to zapisy przyjmuję do dziesiątego kwietnia. Termin płatności jest do piętnastego kwietnia, a wysyłka kitów yy, najpóźniej czwartego maja. Ta termin tej wysyłki jest taki troszkę odległy w związku z tym, co się teraz dzieje na świecie, ale jeżeli będzie taka możliwość, to postaram się oczywiście kity wysłać wcześniej, ale nie wcześniej niż dwudziestego szóstego kwietnia. Jeśli chodzi o cenę takiego warsztatu online, w której zestaw jest skomponowany przeze mnie, czyli otrzymujecie materiały do wykonania takiego albumu oraz dożywotni dostęp do warsztatu online plus gratis. Gratis w postaci takiego mini kursu, jak wywoływać i wklejać zdjęcia w albumie. Razem ze mną wykonacie cały album, plus jeszcze będziecie mogli wkleić do niego zdjęcia w różnych formatach. Ja Wam pokażę, jak ja zamawiam takie zdjęcia, na jakim papierze je zamawiam, żeby najlepiej trzymały się w albumie, jak je przyklejam, jak docinam, jak układam w, w albumie po prostu. Cena to sto piętnaście złotych plus koszt wysyłki, dwanaście złotych paczkomat InPost, szesnaście złotych kurier. To chyba tyle tytułem wstępu, mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam, a teraz pokażę Wam, jak album się prezentuje. Albumik jest typu fotofolio, bogata kompozycja na okładce z sizalem. Oczywiście znajdują się tutaj również tekturki z kreatywnej pracowni, takie piękne przepalone listki. To jest efekt już gotowy, takie tekturki otrzymujecie.
Dodatkowo jest napis Miej odwagę, by być sobą, a album nazywa się Babski Świat i myślę, że wyszedł właśnie taki pełny pozytywnej energii i ten napis idealnie tutaj pasuje. Dodatkowo otrzymujecie ode mnie również listki z wykrojnika z Craft Passion. E, tutaj znajdują się również sizal pod spodem. Wiązany jest na taką różową wstążeczkę vintage. Jak widzicie, to jest takie amarantowe płótno. Tak album prezentuje się na zewnątrz, a w środku, tak jak wspominałam, jest to album typu fotofolio składający się z dwóch paneli. Panel lewy i panel prawy. I zaczniemy sobie po kolei. Od panelu lewego mamy tutaj wodospad na zdjęcia dziesięć na dziesięć centymetrów. Oczywiście zdjęcia możemy kleić sobie dwustronnie. W środku schowany jest ukryty magnesik. Tylko dobre wibracje, napisy również z tej samej kolekcji. Całość się nam otwiera w tym kierunku i znajduje się tutaj podwójna kieszeń. Śmiech jest zaraźliwy i karty na wklejenie zdjęć. I tutaj również pokażę Wam, jak ja te zdjęcia wklejam na takie małe karty, jakie zapiski wykonuję w albumie. Po prostu uzupełnię razem z Wami ten album. Przepiękne, pozytywne kolory i grafiki całej kolekcji. Tutaj mamy książeczkę podwójną na zdjęcia. Zdjęcia dziewięć na trzynaście, dziesięć na dziesięć i takie malutkie. siedem i pół na dziesięć centymetrów. Zmieszczą się tutaj bez problemu, ale nie tylko, dlatego że pokażę Wam również, jak ja sobie docinam zdjęcia i buduję z nimi kompozycję. W tych rameczkach tutaj znajdą się właśnie zdjęcia. To jest taki, taka mini klapka z kompozycjami. Tutaj są motylki, serduszka, to są wszystko oczywiście elementy do wycięcia z kolekcji oraz podpisy. To się otwiera w ten sposób i w środku tagi. Tagi na zapiski. Jeśli macie, nie wiecie jak do końca takich tagów użyć, w sensie nie wiecie co na nich zapisać, o to też się nie martwcie, bo zarówno w tym tutorialu Wam to pokażę. Będziemy sobie cały ten album po prostu wypełniać. I tutaj <laughs> napis uśmiech proszę i mamy dynamiczny wodospad. Myślę, że to jest bardzo fajna rzecz do zrobienia w albumie. Jak się nauczycie, to będziecie chętnie z niej korzystać. A tutaj jeszcze ukryty napis nie łam się, będzie dobrze. Kolekcja jest naprawdę przepiękna, bardzo, bardzo pozytywna, taka lekko w klimacie retro. Ten panel się nam tutaj zamyka i tutaj mamy drugi panel. Żyj dobrze, śmiej się często, kochaj gorąco. To jest moje miejsce. I tutaj również znajdzie się zdjęcie. Pokażę Wam, jak wykorzystać właśnie takie ramki z kolekcji. A tutaj mamy taką magnetyczną książeczkę.
Po ściągnięciu kolejne miejsca na zdjęcia. I możemy ją sobie tutaj w ten sposób zostawić. Możemy okręcać. Ona jest ruchoma w każdą stronę. Możemy ją po prostu zdjąć, odłożyć na bok, bo tutaj całość się nam jeszcze otwiera. I w środku znajduje się kolejny wodospad. Niech Twoje szczęście przebija Twoje oczekiwania. I mamy kolejne miejsca na zdjęcia. I tak samo tutaj rameczka na wklejenie takiego małego zdjęcia, radość z małych rzeczy. I tutaj również mój cudny chaos. Dodatkowo jest jeszcze tutaj taka bardzo, bardzo głęboka kieszeń. Taki ukryty, ukryte miejsce na kolejne zdjęcia bądź jakieś pamiątki. To jest taki bardzo szeroki belly band. Tutaj będzie go widać z boku, więc tutaj możemy sobie zmieścić jakieś <laughs> zdjęcia, których nie chcemy wszystkim pokazywać, albo może jakieś pamiątki, bo również pamiątki bardzo fajnie przechowuje się w takich albumach. To się nam całe tutaj zamyka i tak prezentuje się ten album. Jest on idealny dla osób początkujących. Myślę, że każdy sobie z nim poradzi, każdy bez problemu go wykona. Plus dodatkowo naprawdę fajnie będą prezentować się w nim zdjęcia z jakiegoś babskiego spotkania czy wspólnego wyjazdu. Mam nadzieję, że taka propozycja warsztatowa przypadnie Wam do gustu. Oczywiście na końcu tego filmu będzie też plakat z miejscem z, opisanym, z opisanymi szczegółami, jak zapisać się na ten warsztat. Zapisy mailowe aniatworzykontakt małpa gmail kropka com do dziesiątego kwietnia, termin płatności do piętnastego kwietnia. Jeżeli chodzi o wysyłkę, najpóźniej po czwartego maja, koszt sto piętnaście złotych plus dwanaście złotych za paczkomat lub szesnaście złotych za kuriera. A teraz pokażę Wam, co w kicie będzie się znajdować i jakich narzędzi użyłam. To, co znajdziecie w Waszych kitach, e, znajduje się teraz tutaj przede mną. E, Już Wam pokazuję po kolei. Może zacznijmy sobie od okładki. E, Oczywiście w kicie będzie znajdował się sizal. Ja bardzo lubię używać sizalu w swoich pracach, także i w Waszych kitach on się znajdzie. Jak widzieliście, znalazły się tam również elementy z wykrojnika i Wy również je dostaniecie. Będzie to kółeczko w kolorze kraftowym oraz takie dwa listki z Craft Passion, które możecie sobie wkomponować w Waszą okładkę. Kolejną rzeczą, która jest przydatna do zrobienia okładki, to są piękne tekturki. Zobaczcie, jak one super się prezentują. To jest taki kolor, w którym je otrzymujecie. Oczywiście marki Twoja Tekturka z Kreatywnej Pracowni. Dwa takie listki będą w Waszych kitach. Wstążeczka vintage do związania naszego albumu.
Cały album, tak jak widzieliście, jest obłożony tym pięknym amarantowym płótnem introligatorskim o podłożu papierowym. No, ono jest po prostu przecudowne. Mi się tak ten kolor podoba. Ja mam je tutaj zwinięte w taki rulonik, żeby mi było łatwiej je Wam pokazać. Ale oczywiście dostajecie je w takiej wersji właśnie, żeby nie uszkodzić w żaden sposób w transporcie. Ono ma naprawdę przepiękny, bardzo mocno nasycony kolor. Oczywiście sznureczek woskowany w białym, uniwersalnym kolorze, wycięte dziurkaczem, moim ulubionym dziurkaczem z D P Craftu, który już wyciął tyle tagów. <laughs> Dla Was również wytnie kolejne tagi, takie jeden dłuższy, drugi krótszy. I jeżeli chodzi o papiery, to mamy tutaj tak naprawdę trzy rodzaje papierów. Papier kraftowy o gramaturze sto siedemdziesiąt do robienia takich elementów jak kieszenie. Ja Wam też wszystko oczywiście na tutorialu wytłumaczę, dlaczego używamy tutaj lżejszej gramatury. sto siedemdziesiąt. Papier w kolorze ivory i gruby papier kraftowy dwieście pięćdziesiąt. Również znajdzie się w Waszych kitach. Oczywiście to, czego nie może zabraknąć, to są magnesy neodymowe o grubości jeden milimetr i szerokości dziesięć milimetrów. I piękna kolekcja papierów od Mintay Papers. A także naklejki tekturowe do tej kolekcji Happy Place w języku polskim. Myślę, że nie wykorzystamy wszystkich, więc zostanie Wam jeszcze trochę, żebyście mogli z nich skorzystać przy robieniu na przykład jakiejś fajnej kartki, bo są naprawdę bardzo fajne. A jeżeli chodzi o kolekcję, to mamy tutaj arkusz z kartami, arkusz z elementami do wycięcia i tutaj jeden arkusz zero pięć, jeden zero cztery, zero trzy, zero dwa i dwa arkusze zero jeden. To wszystko znajdować się będzie w Waszych kitach. Jeśli chodzi o narzędzie, narzędzia, które będą Wam potrzebne do stworzenia tego albumu, to na pewno przyda się pistolet z klejem na gorąco do przyklejania sizalu. <laughs> Jak widzicie, mój jest w szczególności do tego celu używany. Sizal również przykleicie zwykłym klejem, ale będzie dużo dłużej wysychał i nie będzie aż tak mocno się trzymał, więc ja polecam jednak mimo wszystko taki zwykły klej na gorąco. Zwykły klej na gorąco do kupienia tak naprawdę w każdym sklepie, nawet w każdym markecie budowlanym. Klej introligatorski. Ja używam i niezmiennie polecam klej z Eco Scrapbooking.
Nożyczki do wycinania małych elementów tutaj też będą na pewno przydatne, bo troszkę tego wycinania będziemy mieć. Zwykłe takie nożyczki, ja nimi tnę <laughs> przeważnie taśmę, bo jest mi nimi bardzo wygodnie ciąć taśmę i do nich nic nie przywiera. Taśma piankowa o grubości dwa milimetry do budowania kompozycji na okładce. Zwykła taśma typu Smart, przydatna przy konstruowaniu wodospadu. Zwykły ołówek, linijka i tak jak zawsze mówię, coś do cięcia, coś do bigowania. Coś do cięcia to na przykład gilotyna, trymer, mata i nożyk. I coś do bigowania, czyli na przykład tablica do bigowania. Ja mam taką Marty Stuart. Jeżeli chodzi o to, jak ja pracuję, to tablicę mam w calach, ale pracuję na centymetrach. Podaję wymiary w tutorialach w calach, w centymetrach oraz w tak, oraz w tak zwanych rowkach. Po prostu liczę, który to jest rowek w bigowaniu i podaję wszystkie takie detale, żeby każda osoba, która w różnych miarach pracuje, była w sobie w stanie z tutorialem poradzić. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że prezentacja albumu się Wam podobała, że warsztat również się Wam podoba i że się na niego zapiszecie, do czego Was oczywiście serdecznie zapraszam. Czekam na zapisy aniatworzykontakt małpa gmail kropka com. Dajcie koniecznie znać też, co myślicie o tym pomyśle, że gratis będzie warsztat, jak wklejać, dobierać i wywoływać zdjęcia w różnych rozmiarach. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się ciepło i zdrowo i do zobaczenia w kolejnych filmach.